Siódma niedziela zwykła. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli kto cię uderzy w prawy policzek, nastaw mu i drugi. Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Czasami powstaje pytanie, dzisiaj mamy taki pluralizm również w naszym kraju. Islam, buddyzm. Która religia jest najlepsza? Rywalizacja w jakimś sensie. Ta Ewangelia dzisiejsza wskazuje na to, że religia nasza jest najlepsza. Ale nie dlatego, że jest nasza, tylko dlatego, że Jezus zaprasza do miłowania nawet nieprzyjaciół. Tego nie ma w żadnej religii. Żadnej. Ale Gandhi kiedyś powiedział tak o nas chrześcijanach. Wasza religia jest najlepsza, ale ja na nią nie przejdę. Dlaczego? Bo wy według niej nie żyjecie. Nie wstyd? Cieszmy się, że mamy takie piękne wskazania o miłości. Tak dużo Pan Bóg chce tej miłości, takiej mało w tym świecie. A Pana Boga usuwają z Europy. Jest, jest niepoprawny politycznie. Inni, lepsi, ważniejsi, więcej miejsca trzeba dawać. Żeby tak wszyscy się do tego zaangażowali, co chce Pan Bóg. Jakże inny byłby ten świat. Inne wiadomości. A być może jedna stacja telewizyjna by zbankrutowała, bo by nie było żadnych krwawych wieści i innych wykroczeń. O, by tak było. Amen.